Czcigodni, to znowu ja, Janek Ciamciara, kibic weteran, pasjonat polskiej piłki kopanej. Czas na analizę siedemnastej kolejki, no ale słowem wstępu chciałbym podziękować wszystkim za słowa wsparcia, motywację do dalszego działania, ale i też i krytykę. Kochani, jesteście nieocenieni, bardzo wam za to dziękuję. Ząbek! Ząbek! Klucho, ty nie szczekaj mnie tu, jak teraz nagrywam. Ząbek! Paszą mnie won do dużego pokoju. Już! Wybaczcie mi najmocniej, kochani, no ja, jak, jak wiadomo, zwierzęta są nieobliczalne, nie, nieprzewidywalne, dlatego no nie, miałem, nie mogłem tego przewidzieć. Ząbek już jest zamknięty, także nie powinien już nam przeszkadzać. No zaczynamy. Do Gdańska przyjeżdżają portowcy ze Szczecina. No w tamtym tygodniu no Pogoń została dotkliwie urządzona przez szerszenie z Lubina. No, więc można powiedzieć, że jeden skowronek wiosny nie czyni. <laughs> Oczywiście mowa o trenerze Pogoni, który na pewno swoich piłkarzy pogonił <laughs> i na pewno liczył na więcej, ale jak kiedyś mawiano, jak suka nie da, to pies sam se nie weźmie. No po prostu myślę, że Lechia, która tydzień temu no w sumie też się nie popisała, ale będzie chciała wydrzeć te trzy punkty na własnym stadionie, na pewno będzie chciała. No, myślę, że będzie to typowy mecz walki. No nie zdziwiłbym się nawet, gdy, gdyby padł remis, no nawet zero zero, gdyż no w obu ekipach brakuje klasowych napastników. Zarówno Pogoń, jak i Lechia nie ma takiego typowego lidera w napadzie. Będzie to raczej potyczka dwóch Brazylijczyków, no z jednej mańki Ricardinho, z drugiej zaś lider zespołu Edi Andradina, który no jest niewątpliwie zarówno kapitanem, jak i no głównym reżyserem gry Pogoni. Jednak ja typuję y, remis. Lecimy dalej. Lech Poznań, Polonia Warszawa. No, jak już wcześniej wspominałem, Polonia się sypie. No zostali tylko ci najwierniejsi. Lub po prostu chłopcy, którzy wiedzą, że mogą się wypromować. No Miłek Przybecki, który no ostatnio błysnął soczystym kropnięciem. Jacek Kiełb, którego technika zawsze mi imponowała, ale który chyba gdzieś przespał wielki potencjał. No i oraz naj, no, no oczywiście najjaśniejsza z gwiazd, Wszołek, który stał się no ostatnią nadzieją pana Stokowca. Ja bym i tak postawił symboliczną dwójkę jednak na, na Lech w S T S-ie, no bo tak podpowiada nos, logika, no i przede wszystkim zdrowy rozsądek. No nie przesadzę, jeśli powiem, że podopieczni Rumaka wyglądali najlepiej spośród wszystkich zespołów Ekstraklasy. Ślusarz idzie na króla strzelców, Hamalainen już błyszczy jak bursztyn na bałtyckiej plaży, no nic tylko bić brawo. W Poznaniu wygra Lech, ale ostrzegam. Mokry deszczu się nie boi, Polonia może zagrać wabank i napsuć troszkę krwi Lechitom.
Ruch Widzew. No nie spodziewałbym się tu no jakiejś Brazyliany, no ani pięknego widowiska czy show. No Ruch gra o pełną pulę, bo Podbeskidzie już chucha w plecki piłkarzom Węglokoksu. Chorzowianie planują uciec jak najdalej od strefy spadkowej niczym cygan na kradzionym koniu. Pojedynek z Widzewem może być dobrą okazją do zdobyczy punktowej, zwłaszcza że ostatnio mecz Pucharu Polski pokazał, że Ruch potrafi chwilami grać w piłkę. Jeśli słucha tego słuchowiska pan Jacek Zieliński, to mała podpowiedź. No jako stary strateg i analityk, no myślę, że mogę panu no, podpowiedzieć pewną ciekawostkę. No bierz pan Jankesa do ataku, za nim Tymiński, po bokach Janoszka i Smektała, taktyka cztery pięć jeden, zwana potocznie diamentem. No, to moja wskazówka, Jacek. Znam tych chłopaków. Co powiem o Widzewie? No, z ławki do pierwszego składu no powinien wskoczyć Marcin Kaczmarek. Koniecznie, no Widzew bez niego to jak bigos bez kapusty. To jest dobry duch zespołu. No i na pewno wniesie dużo, dużo, no więcej niż ten, jak on, Dino Gavrić. No, który moim zdaniem w meczu ze Śląskiem był no rozkojarzony, no jak zakręcony, jak proszę państwa chiński termos. No może zjadły go nerwy, tego nie wiem. Wiem natomiast, że w meczu z Ruchem no nie padnie dużo bramek. To może być mecz z podziałem punktów. Dobra, Piast Gliwice, Zagłębie Lubin. Domowa maskotka Lubinian, sympatyczny pan Krecik zostaje w lubińskiej norce. Zagłębie wyrusza do Gliwic, a tam już czeka na nich Piast. Jeśli już jesteśmy przy tych zwariowanych pluszakach, to sądzę, że nową maskotką Piasta powinien być od niedawna nie kto inny jak pluszowy rogaty buchaj wprost z hiszpańskiej koridy, no ze względu na ich fascynację kopaczami z Półwyspu Iberyjskiego. <laughs> Hehe. A propos, wszyscy w Gliwicach czekają, kiedy w końcu zbudzi się Ruben Jurado. On ma pęd na bramkę, ale ostatnio jakby zastygł. Piast jesienią był objawieniem ligi. No, kosili faworytów, że łoho ho ho! Lubinianie po dość kiepskim meczu pucharowym dostali pewnie lekkiej zadyszki. Coś im ta skuteczność kuleje, a Trela nie da sobie łatwo strzelić. To nie jest pajęczyca, pajęczyca Tekla z pszczółki Mai, która będzie chciała łapać wszystko w sieć. Oj, napastnicy miedziowych muszą o tym pamiętać. Ja osobiście dałbym szansę od pierwszych minut Adrianowi Błędowi. Błędowi, Błędowi, no i kto wie jak to odmieniać, no ja nie wiem, ale ten młokos ma ciąg do piłki, pamiętam w Zawiszy, śpiewano o nim pieśni. Myślę, że to może być jego czas. Zagłębie musi wyciągnąć wnioski z ostatniej wpadki z Ruchem, no inaczej Piast, no może to skrupulatnie wykorzystać. Od co?
Niechaj no zajrzę do swojego kajetu. Aha, dobra, Legia Warszawa, G K S Bełchatów. No, <laughs> F C Hollywood, jak brukowcy ochrzciły Legię, no musi wygrać koniecznie tą batalię z G K S-em. Ja nie widzę innej możliwości. No może tu dojść nawet do pogromu, o ile wojskowi zagrają w końcu na miarę oczekiwań. No niech się oni w końcu zgrają do jasnej cholery. Jeśli Janek Urbanek znów gdzieś pogubi punkty, to będzie niemała afera. G K S Bełchatów zrobi wszystko, by wywieźć ze stolicy chociaż jeden punkcik, ale kto ma tam strzelać gole? Ja jeszcze raz podkreślę pytanie, kto ma tam strzelać bramki? No, bramki miał zdobywać Mak, ale wyszła figa z Makiem. <laughs> Jeden, jedyny napastnik przez duże N to Dawid Nowak, ale on kisi się w młodej ekstraklasie jak pikle w słoju, kochani. Szykuje nam się mecz raczej bez historii. Jedna z najlepszych drużyn gra z jedną z najgorszych. Jedynie zagorzali fani Bełchatowa wierzą w zwycięstwo swoich. Oraz piszą mi na Facebooku, żebym no nie skreślał. Nie skreślał G K S-u, ale moi mili, powiem wprost, może zabrzmi to lekko brutalnie. Jeża do dupy nie wsadzisz, kochani. Ja mam przyjaciół w Bełchatowie i oni sami do mnie piszą, że to nie piłkarze są winni, a zarząd. Dlatego te mocne, buńczuczne słowa kieruję właśnie do zarządu klubu. Niech panowie się opamiętają. Myślę, że spokojnie Legia wygra ten mecz. Kto wie, może nawet Sagan coś, coś strzeli, a wtedy no, na Żyletę powróci słynna przyśpiewka, kochani. Pamiętacie to? W tramwaju jest tłok, w pociągu jest tłok, to kibice Legii jadą. Dwie bramki, Włodarczyk, dwie Saganowski i Legia jest mistrzem Polski. Haha, aj, to były piękne, piękne czasy. No, następna potyczka, Korona Kielce, Śląsk Wrocław. No, póki co Korona należy do Śląska. No, Korona mistrza Polski, rzecz jasna. Dlatego to właśnie Wrocław jest faworytem tej potyczki. Ostatnia pogoń za wynikiem w meczu z Flotą w Pucharze Polski no, pokazała, że ta drużyna ciągle ma charakter. Ale no, zdarzają im się głupie kwiatki, no, tak jak choćby Gikiewicz i Czerwo już w dwudziestej sekundzie, no cholera. W piłce trzeba mieć nerwy ze stali, no nie można popełniać głupich błędów, bo robi się od razu ambaras pod bramką. Śląsk musi przestać tracić bramki z szufladki pod tytułem Kuriozum i skupić się w końcu na grze w piłkę.
Korona tydzień temu pokazała, że jest ekipą z jajami. Wszyscy uważają chłopców Ojrzyńskiego za nic poni, którzy zamiast grać w piłkę łobuzują, ale ja się z tym nie zgadzam, to nieprawda. Ja w nich widzę duży potencjał, ofiarność i wolę walki. Gdyby tak scyzory znów zdobyły pełną pulę, to byłaby niezła balanga w Kielcach. Oj, byłaby. Jednak jeśli Mila i spółka chcą obronić tytuł, no to nie ma co kalkulować. Trzeba trawę gryźć, kochani. Dobrze, jedziemy dalej. Górnik Zabrze, Jagiellonia Białystok. No ja nie wiem jak wam, ale no mi się wydaje, że dni Tomka Hajty na stołku są no niestety policzone. Ja nie chcę nikomu zawadzić, no zwłaszcza, że Tomka lubię i szanuję, bo to fajny facet, elegancki, no ale Jaga pomału no, leci na dno. Być może w Zabrzu zabrzmi ostatni dzwonek dla piłkarzy z Białegostoku. <laughs> Wcale nie chodzi mi tu o kibica Górnika, pana, pana Staszka, który będzie pewnie dzwonił dzwonem jak szalony. Hancymon jeden, <laughs> pozdrawiam cię Sentek i weź się w końcu odezwij. No ale przejdźmy do meczu. Widać, że nowi stranieri w Jadze no kumają czatcze, jak mówi młodzież. Ale nie bardzo potrafią dostosować się do polskiego, nieco rzemieślniczego stylu gry w piłkę. To przykre, zwłaszcza że ten Koreańczyk to niezły technik. Ach, vis-a-vis Górnik jest drużyną zgoła inną, poukładaną, z dyscypliną taktyczną, ale też nie tylko. Przede wszystkim z pomysłem na grę. Z dalekiej podróży wraca Zahorski. No ulubieniec Leo Beenhakkera ma coś do udowodnienia, no kibicom, szczególnie na Podlasiu, bo tutaj wszyscy głównie z niego szydzą. Do składu Nawałki dołączył w końcu Irek Jeleń, no i na Roosevelta mają pakę na puchary, powiem szczerze. No jeszcze niech Magiera wróci do zdrowia i czołówka może czuć się zagrożona, no. Jeśli chodzi o Puchar Polski, no Jagiellonia nie popisała się w pucharze. No gdzie piłkarze wybrali się do Krakowa, no jak z drabiną na truskawki, no. Łatwe dwa zero, no i, i tyle, i tyle, no. Ja nie czuję ambicji u tych chłopaków, no nie wiem, nie wiem co jest grane, Tomek. Zrób coś. Ostatni mecz tej kolejki, no to spotkanie Wisły Kraków z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Pan trener Wiślaków, Kulawik, był no, dobrym piłkarzem, ale jako trener no, mnie osobiście no, nie przekonuje. No, nie ma, nie ma takiego piłkarskiego, jak to się mówi, trenerskiego nosa, obycia. No, brakuje mu jeszcze kilku cech, no, których tutaj z grzeczności po prostu nie będę wymieniał, a które no nieskromno, nieskromnie mówiąc, no, posiadam ja. No.
Ale nieważne, nieważne, nie o tym, nie o tym. No, Wisła gra o dużą stawkę, no. Podobnie zresztą jak Podbeskidzie, a więc szykuje nam się tutaj no, typowa piłkarska, że tak powiem, mocka, no. Zamiast subtelnych, soczystych i celnych strzałów na bramkę, no będziemy oglądać po dwa, ja wiem, może trzy farfocle na połowę, no. Wygra ten team, który, no, prawda, swojego he, farfocla wykorzysta, no. Może to być spotkanie jednej bramki, tak więc ostrzegam i radzę, żeby przed meczem zrobić sobie kawkę. <laughs> Cieszy dyspozycja Boguskiego, no, który będzie niczym antybiotyk na schorowaną ofensywę Wisły, po tym jak zdobył dwa gole z Jagą w pucharze, no. Ten smyk jeszcze zaskoczy, ja wam to mówię. Podbeskidzie to nie są typowe ogórki, jak mawia na stadionach piłkarska brać. No, chłopaki fajnie grają kontrą, sieją zamęt no, groźnymi dośrodkowaniami do piekielnie skutecznego Demiana. Kto wie, no może jedną z takich akcji Słowak wykorzysta, prawda? Widmo spadku nad obiema ekipami, no jestem nieokiełznany z tymi remisami w tej kolejce, moi mili, ale no wierzcie mi lub nie, no mój nos ponownie mówi mi, że będzie typowy X. Hejże. Hej, kochani, nie byłbym sobą, gdybym na, na końcu nie poczęstował was jakimś pysznym, prawda, dowcipem. No, tym razem będzie to kawał typowo piłkarski. Opowiedział mi go mój pleban Józef. Bardzo się przy nim uśmiałem i teraz go Państwu przedstawię. Przychodzi piłkarz do konfesjonału. Wyspowiadał się, na co ksiądz pyta. Synu, gdzie ty chcesz iść? Do nieba czy do piekła? Zastanów się. Na co piłkarz bez wahania odpowiada. Proszę księdza, ja chcę iść do Realu Madryt. <laughs> Także no taki żart, kochani. Uśmiechajcie się na co dzień, bądźcie weseli, niezależnie od wieku, niezależnie od po- pogody i niezależnie od pory roku. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, Janusz Ciamciara i słyszymy się za tydzień. Hejże, cześć!